W ostatnich dniach, słuchajcie, w komentarzach, tam w D M-ach otrzymuję naprawdę zalew pytań odnośnie tego, czy boję się o przyszłość Bitcoina, takim ze względu na właśnie te nasze ostatnie spadki. Dużo z was pyta o to, czy holduję, wiecie, jakby czy ja sam holduję w oczekiwaniu tam na dalszy wzrost, czy jak będę to sprzedawał, ponieważ tam wiele portali mówi tam, wiecie, o tym, że jest to koniec kryptowalut. Przypomina mi to naprawdę wszystkie jakieś tam końce świata, które miały już nastąpić przedtem, o których tam rozpisywały się tam różne gazety, czy tam artykuły jeszcze parę lat temu, tam wiecie, asteroidy miały zniszczyć Ziemię, kalendarz Majów miał sprowadzić zagładę i tak dalej, i tak dalej. No i e, robię taki właśnie update dotyczący tego mojego poprzedniego odcinka e, o tym, ile jeszcze spadniemy według mnie. Ale jeżeli ogólnie chodzi o to, ile sobie jeszcze spadniemy, e, jeżeli jeszcze spadniemy, to jest to ciekawe, no bo mówiłem tutaj w poprzednim odcinku, że sobie tutaj spadniemy jakoś do tych, no tak moim zdaniem, tak, do tych trzydziestu sześciu, może troszkę mniej i to faktycznie stało się i mm, teraz wydaje mi się, że jeszcze dużo osób jakby aż tak się nie przeraziła, a wiecie, jest zalew nowych osób początkujących na rynku, którzy no troszkę tak jakby nie wiedzą tutaj, na czym w ogóle handel polega, nie znają tej psychologii, bo no Bitcoin, tak, wzrósł masakrycznie w ciągu ostat-, ostatniego roku, pobiliśmy tutaj nasze A T H i według mnie te osoby jeszcze tak przerazić, jak miałyby tak, przerazić się, się nie przeraziły. To jest taki ten wykres zawsze Psychology of Market Cycle, tak, gdzie po prostu tutaj widzimy różne etapy takiej psychologii naszego jakby nastawienia do rynku na każdym etapie wzrostów czy spadków. I według mnie mm, teraz jesteśmy gdzieś na poziomie tutaj anxiety, tak, że tutaj te osoby początkujące sobie zadają pytanie, dlaczego tutaj ten spadek trwa tak długo, myślałem, że będzie trwał krócej, coś tu jest nie tak, boję się. Teraz wydaje mi się, że jesteśmy tutaj i te osoby właśnie początkujące, które włożyły tam, tak, gdzieś swój kapitał wcześniej, jeszcze nie są aż tak przestraszone. Okej, widzą one spadki, zas-, zas-, za-, zastanawiają się, czy to jest normalne, czy ten bitcoin to nie jest oszustwo na pewno, czemu ten kolega mi powiedział o tym bitcoinie, skoro teraz ja na nim tracę. Wydaje mi się, że jesteśmy właśnie gdzieś tutaj, mm, właśnie podczas tego, y, tutaj, y, jakby dołka, tak, jakbyśmy to tak mieli zobrazować. I teraz co by się musiało stać według mnie, żeby te osoby już po prostu spanikowały, żeby po prostu wyszły z rynku z jak największą stratą, bo na tym po prostu polega rynek, że te najsłabsze ogniwo, najsłabsze osoby muszą się wykruszyć. Ja bym się przestraszył, jakbym przykładał tego taką jeszcze emocjonalną wagę do tej wykresu, a jak już wam mówiłem, nie obchodzi mnie to prywatnie, bo i tak po prostu holduję to jeszcze z perspektywą na pewno kilkuletnią.
Gdybym jednak tutaj tak prywatnie przejmował się tym rynkiem, mm, na pewno jakby pojawiła się już nie trójka z przodu, ale na przykład dwójka, tam wiecie, dwadzieścia dziewięć tysięcy. To byłby taki przełom i wtedy to już bym się tutaj troszkę, że tak powiem, zesrał. E, dlaczego? Bo jak były tutaj te spadki w maju, one doszły minimalnie tutaj właśnie do poziomu tych trzydziestu tysięcy dolarów. Jakby niżej myśmy tutaj za bardzo nie spadli. I to jest, myślę, że taka psychologiczna granica tutaj, gdzie ludzie czują się jeszcze powiedzmy swobodnie z tymi spadkami właśnie w okolicach tych trzydziestu tysięcy dolarów, bo też dużo teraz osób będzie porównywać te spadki, które ogólnie porównują, tak? Te spadki, które mamy miejsce teraz, do tych spadków po prostu w maju, w którym też bardzo szybko spadliśmy z dużego tutaj, widzicie, z dużego tutaj wyniku spadliśmy bardzo drastycznie. Jakbyśmy jednak tutaj podczas tych spadków spadli jeszcze niżej, myślę, że wtedy większość, znakomita większość tych osób, które po prostu są świeże, tak, na rynku, zaczęłaby panikować, zaczęłaby sprzedawać, po prostu baliby się oni, że tutaj pójdziemy dosłownie na dno. I jak teraz miałbym obstawiać, to w sumie z takiego punktu widzenia dużych graczy, takiego psychologicznego, mądrym byłoby wywołanie właśnie takiego strachu, żeby jednak mimo wszystko ten bitcoin sobie spadł poniżej tych trzydziestu tysięcy dolarów, jeszcze niżej niż to miało miejsce tutaj w maju, żeby po prostu ci ludzie początkujący byli tak zmanipulowani, tak wystraszeni, że po prostu by stracili na samym dole. I ja bym tak obstawiał, jakbym miał obstawiać, że tak by się właśnie mm, wydarzyło. No ale zobaczymy, tak? To jest jakieś tam moje, moje widzimisię, tak po prostu głośno, głośno myślę. Słuchajcie, tak naprawdę zauważcie jedną rzecz, co jest w sumie bardzo, bardzo ciekawe. Czemu gdy słuchajcie Bitcoin w ciągu roku, tak, rośnie tam razy powiedzmy siedem, co jest ogromnym wzrostem, czyli po prostu robi siedemset procent, e, nikt o tym nie mówi, a gdy tam mamy faktycznie, znaczy nikt o tym nie mówi, tak, nikt nie uznaje tego za, za dziwne, a gdy mamy jakieś tam spadki, no o procent pięćdziesiąt, to już każdy jakby, wszyscy mówią, że to jest koniec Bitcoina i tak dalej, więc sobie porównacie jakby te siedemset procent wzrostu do tych pięćdziesięciu procent spadków, nie? Że, że to jest tak ciekawie w psychice ogólnie ludzkiej, jak coś rośnie, to nawet sobie tam pytań nie zadajemy, czy to jest w ogóle normalne na przykład, a jak coś tam spada, biorąc pod uwagę w procentach o wiele mniej, tak, procent, to już ogólnie jest strach, Ja się nie dziwię, wiem, że wielu z was, wiecie, tam ma swoje oszczędności w kryptowalutach jakieś tam lub naprawdę ogromne kwoty, że to też emocje w was siedzą i jak najszybciej po prostu chcecie wyjść z tej sytuacji, uratować resztę waszej inwestycji, ale takie działanie pod wpływem emocji zawsze jest złym pomysłem i nie powinniśmy temu, myślę, ulegać. I o tym właśnie jest dzisiejszy, dzisiejszy materiał. Takie troszkę moje, słuchajcie, przemyślenia odnośnie właśnie tutaj tych spadków i jak według mnie fajnie było, by, żebyście też do tego tutaj tematu podeszli. To, czy to jest koniec kryptowalut, <laughs> takie pytania myślę, że mogliśmy tam zadawać jeszcze na poprzedniej hossie, jak ta adopcja, tak, całego rynku kryptowalutowego nie była aż tak istotna w świecie, gdy tam, wiecie, kraje tego nie wprowadziły, gdy to się jakoś nie przeewoluowało w N F T, gdzie, gdzie nie było takiej adopcji kryptowalut, że one się stały tak bardzo użyteczne na świecie. Teraz tak naprawdę ja się w ogóle nie boję, że to będzie koniec kryptowalut. Może to być koniec hossy, możliwe, jest jeszcze za wcześnie, żeby o tym mówić, jednak żeby to był koniec kryptowalut, to jestem przekonany, że to żaden koniec nie jest, po prostu już za daleko wszystko, że tak powiem, nastąpiło, więc o to bym się na pewno nie martwił i ktoś, kto holduje rozsądnie, kto po prostu kupił kryptowaluty nie z myślą szybkiego wzbogacenia się, bo szybko to zawsze powtarzam, że szybko to można stracić, ale ktoś to holduje z myślą po prostu długo tam letniej inwestycji, na pewno na, na pewno na tym po prostu nie straci i, i wyjdzie dobrze. E, takie są moje przemyślenia na początek. Słuchajcie, pamiętajcie też w ogóle, przypomnę tylko dla nowych osób na kanale, pamiętajcie o konkursie, subskrypcja, komentarz plus like uprawnia was do wzięcia udziału w konkursie, w którym wylosuję trzy osoby, które wygrają po sześćset złotych w wybranej przez was kryptowalucie. Wyniki będą pod koniec stycznia, w sensie będzie konkurs trwał do końca stycznia, tam wyniki pewnie będą pierwszego bądź drugiego lutego. Sprawa numer dwa, tutaj jest mój Twitter, Lukas Podłoga Michalek. Zafollowujcie mnie, to jest takie zawsze, wiecie, tam główne medium kryptowalutowe, ten Twitter, tutaj się wszystko dzieje jako, jako pierwsze, także jak chcecie po prostu być na bieżąco z, nie tylko z moimi tutaj jakimiś newsami, ale ogólnie z rynkiem krypto, to tutaj możecie mnie zafollowować. Jeżeli też chcecie brać automatycznie udział w launchpadach i otrzymywać co dwa, tam co trzy tygodnie jakieś alokacje w nowych projektach i też nie chcecie przepłacać na prowizjach, jeżeli chcecie skorzystać z trzech czy nawet czterokrotnie mniejszej prowizji niż na Binance, a jeżeli na przykład gracie dużo na giełdzie, czy to na giełdzie spot, czy to na dźwigni, jeżeli jesteście bardziej doświadczeni, to grosz do grosza daje różnicę, to myślę, że naprawdę giełda ByBit no jest po prostu najlepsza. Ja wiem, że tu ją sporo reklamuję, ale według ja z niej ciągle teraz korzystam, już w ogóle prawie z Binance'a nie korzystam i ja naprawdę ją lubię. Teraz jest ona w top dziesięć największych giełd i myślę naprawdę, że za parę lat będzie ona bezpośrednim konkurentem dla Binance'a. Serio, zapraszam was tutaj.
Jeżeli chcecie tutaj brać udział w tych alokacjach, tak, bo potrzebujecie korzystać, potrzebujecie holdować minimalną ilość tego ich tokena giełdowego B I T. Jego kapitalizacja, jak sobie teraz tutaj zobaczymy, jest to niespełna miliard dolarów, czyli jest to siedemdziesiąt razy mniejsza kapitalizacja od Binance Coina. I myślę, że za parę lat naprawdę jak oni tu się jeszcze rozwiną, to mogą oni być bezpośrednim konkurentem właśnie Binance'a. Dodatkowo też tutaj na start otrzymujesz trzy i pół procent cashbacku od swojego pierwszego depozytu. Nie musi on być robiony kartą, tak? Wystarczy, że po prostu prześlesz swoje kryptowaluty, czy to w U S D T, czy to tam w Bitcoinie, obojętnie z innej giełdy, tutaj na tą giełdę, na Bybita, po zrobieniu konta i oni zwracają ci trzy i pół procent wpłaconej kwoty, tak? Więc tam masz to potem do wygrania, do wydania tam na rynki futures. Dodatkowo też tutaj otrzymujesz dziesięć dolarów za po prostu pierwszy swój depozyt, czyli robisz depozyt, otrzymujesz dziesięć dolarów, otrzymujesz tutaj też trzy i pół procent cashbacku. Naprawdę super jest to, że holdując Bita, który tak naprawdę według mnie ma ogromne perspektywy, patrząc właśnie long-termowo, tak patrząc powiedzmy pod względem takim paruletnim, e, otrzymujesz też dodatkowo to, że to pewnie urośnie, otrzymujesz też gwarantowane alokacje tam co te dwa trzy tygodnie, jak tam nowy projekt oni wypuszczają na giełdę. E, a wiecie, jakby na Binance ten ich coin już jest tyle warty, ten coin B N B, że jak, że jak otrzymujesz tą alokację na Binance, to są to naprawdę prawie groszowe. Tutaj ze względu na to, że tego bita możemy kupić o wiele więcej, tak, za tą samą jakby cenę, te po prostu alokacje są większe. Tak więc słuchajcie, jak po prostu chciałbyś sobie tutaj dołączyć, to też tutaj w opisie pod moimi filmami, tutaj masz zawsze link do Bybita. Ja cię zachęcam, ja teraz mówię wam, sam z tej giełdy tutaj na co dzień korzystam. Tu nawet patrzcie, w poprzednim jakby launchpadzie zdobyłem tutaj sobie siedemset tych swoich, nie, aha, teraz, teraz jestem wylogowany, no ale jakby biorę też udział w każdym launchpadzie, naprawdę polecam wam. No ale już jakby wróćmy do sytuacji na rynku, bo naprawdę wielu z was w komentarzach i D M-ach pytało mnie właśnie, co dalej będę ja sam robić ze swoimi inwestycjami. I naprawdę, jak dostaję takie pytania za każdym razem, tam gdy Bitcoin, wiecie, tam spada, koryguje się i tak dalej i podałem wam pierwszy przykład, kiedy to się stało. Podam wam pierwszy przykład, kiedy to się stało. Wtedy jeszcze tego tutaj kanału nie założyłem, Biblii Kryptowalut, a rynkiem krypto tam zajmowałem się bardziej prywatnie, coś tam udzielałem się czasem na Instagramie, coś tam na Facebooku, ale nie było to jeszcze na takim poziomie jak aktualnie. No i pod koniec stycznia, jakoś tam na początku chyba lutego y, dwa tysiące osiemnastego roku, y, Bitcoin z poziomu tam dwudziestu tysięcy dolarów zaczął drastycznie spadać aż do pułapu, y, chyba to tam się zatrzymało na pułapie sześciu tysięcy dolarów.
I wtedy już, już wtedy obserwowało mnie trochę osób i dlatego teraz zacząłem dostawać wtedy pytania, tak? Czy nie panikuję, czy nie sprzedaję, co się dzieje z Bitcoinem i tak dalej. I byłem wtedy niezbyt długi czas na rynku, więc też nie miałem takiego całego bagażu, bagażu doświadczeń, który mam teraz, gdy wchodziłem po prostu na rynek, Bitcoin konsekwentnie rósł, a potem nagle, wiecie, spadliśmy o chyba siedemdziesiąt procent w ciągu trzydziestu dni. I wtedy muszę przyznać, że tak, byłem przerażony, ponieważ był to tak pierwszy potężny spadek, którego ja doświadczyłem. Po prostu prawdziwy roller coaster, tak? Potem, pod, potem Bitcoin też podniósł się chyba do jedenastu tysięcy dolarów, potem znowu spadł o połowę do sześciu tysięcy dolarów i tak ciągle po prostu były masakryczne spadki dzień i noc. I wtedy naprawdę jakby byłem przerażony, tak? Teraz, tak jak mówię, no jest taka już adopcja, tak, tej, tych kryptowalut na świecie, że no nawet jak są teraz spadki czy coś, jak ktoś naprawdę trzyma z taką perspektywą y, holdowania na long term, to ja myślę, że po prostu nie ma się o niczym bać. Ja też w te spadki naprawdę mnie to w zasadzie nie interesuje. No prywatnie tracę, tak, w dolarach, ale jakby kapitału w Bitcoinie, tam w innych kryptowalutach mam tyle samo i po prostu mnie to ani trochę nie rusza, a i tak na tej hossie nie chciałem nic sprzedawać, więc mnie to po prostu w ogóle nie rusza. Za każdym razem, gdy nam Bitcoin przechodzi jakąś tam poważniejszą korektę, to istnieją takie nasze dwie pokusy, można powiedzieć, wywołane strachem, tak? Jedna to jest poddać się emocjom, czyli postanowić całkowicie nielogicznie sprzedać po prostu w jakimś tam najgorszym możliwym momencie. A drugą pokusą jest po prostu, wiecie, pójść i powiedzieć wszystkim, by robili to samo, co ty planujesz zrobić, by nie pozostać w tej sytuacji samemu. Jest też takie powiedzenie, ale teraz nie pamiętam, jak się nazywa po polsku dokładnie, że tam wiecie, jak już iść na dno, to żeby samemu ci nie było smutno, nie? Więc jakby taka pokusa, żeby wam mówić właśnie, że wy też sprzedajcie, że stracicie razem ze mną, jak, nie, jak tego nie, że stracicie jeszcze bardziej ode mnie, jak tego teraz nie zrobicie. Po prostu wtedy człowiek głównie czuje się lepiej, jak nie jest sam, tak? Tak, tak to bym powiedział mniej więcej. No i tutaj się jakby zgodzimy logicznie myśląc, że obie te takie mm, opcje są no, złym pomysłem, a jednak wiele osób wykonuje taki ruch po prostu pod wpływem emocji. No i musimy też pamiętać, że cena reaguje na podstawy, na takie fundamenty Bitcoina, a nie na odwrót. A fundamenty Bitcoina, jak mówiłem, są silniejsze niż kiedykolwiek i to jest fakt, któremu ciężko po prostu jest zaprzeczyć. I teraz pewnie zapytacie, no okej, więc fundamenty Bitcoina są lepsze niż kiedykolwiek, więc czemu cena spadła, tak? To więc według mnie, kiedy Bitcoin tam zaliczył ogromny tutaj właśnie wystrzał pod koniec tego dwa tysiące dwudziestego roku, to na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku przyszedł przez coś, co takim nazywa się powiedzmy takim cyklem, wiecie, hype'u, czy takiego cyklem, czyli, taki, czyli cyklem takiego, wiecie, ogromnego zainteresowania, tam Bitcoin wystrzelił tam razy te siedem w bardzo krótkim okresie czasu. I kiedy to zrobił, to stał się stanowczo za bardzo napompowany, ta cena została przesadnie zawyżona. Wtedy też Bitcoin definitywnie poleciał za daleko z tą ceną, dobił do tych sześćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów i twierdzę, że cena była ta przesadnie napompowana, ponieważ Bitcoin realnie nie był wtedy tyle wart. Ale w ciągu, słuchajcie, tego ostatniego roku Bitcoin rozwinął się fundamentalnie w sposób, którego jeszcze nigdy wcześniej nie widzieliśmy. Definitywnie przyspieszył, tak, pod każdym możliwym względem, jeżeli chodzi o jakieś tam instytucjonalne e, przyjęcie, jeżeli chodzi o jakiś tam rzeczywisty rozwój blockchaina. E, widzimy Taproot, czyli tą aktualizację kodu sieciowego Bitcoina, e, to, że Salwador, tak, państwo zaakceptowało Bitcoina jako środek płatniczy, a to tylko jedne z jakichś tam większych rzeczy, które się wydarzyły i naprawdę w ciągu tego roku dużo się, dużo się z Bitcoinem i też z wszystkimi po prostu kryptowalutami działo na plus. Tak więc jeżeli teraz czujecie takie w sobie dwie pokusy, jedną z nich jest sprzedać oraz przekonać innych również do, do sprzedania, to powinniśmy pamiętać o jednej podstawowej kwestii, że cena aktualnie jest według mnie poniżej takich fundamentów, które powstały na przestrzeni tych dwunastu miesięcy. Taka prawdziwa wartość Bitcoina, jej nie można zmierzyć tak idealnie na giełdzie. Na przy normalnych akcjach będziemy patrzeć na takie rzeczy jak tam wskaźnik P and E, będziemy patrzeć na jakieś tam rzeczy typu tam przychód brutto, netto, jakieś tam bottom line, top line, będziemy patrzeć tam na różnorakie rzeczy, ale na rynku krypto tego nie mamy. Więc to zawsze tak można zrobić, no tak naprawdę tego się nie da zrobić, co będę oszukiwał. To jest wszystko y, trochę spekulacja, jednak fundamenty są silniejsze niż kiedykolwiek wcześniej, temu się nie da zaprzeczyć, więc wracając do pierwotnego pytania, czy boję się aktualnego spadku? Mam wywalone kompletnie, nie boję się, jest mi to total, totalnie obojętne. Wiecie, raz rynek spada, raz wzrasta, dziś spadł do tych trzydziestu tam trzech tysięcy dolarów, znowu teraz trochę odbił i tak dalej. Nie obchodzi mnie to i faktycznie mam takie myśli w sobie, że no mogłem sprzedać tutaj na górce, żebym tutaj sobie kupił na dołku jeszcze więcej, ale tego się nie dało przewidzieć, tak? Więc jakby sobie to mówię w głowie racjonalnie, że nawet tego nawet nie analizuję, bo tego po prostu nie dało się przewidzieć, tak? Równie dobrze bym po prostu mógł yy, być zły na to, że nie wiem, że nie kupiłem totolotka i nie wybrałem tych dokładnie numerów, które wygrały główną nagrodę, więc tak w ten sposób nie można, nie można ani trochę myśleć. Więc co ja bym tutaj zrobił na waszym miejscu? Ogólnie zawsze, jeżeli sytuacja na rynku jest taka, jaka jest teraz, według mnie każdy z nas powinien sobie zrobić taki krok do tyłu, pozwolić tym emocjom się uspokoić, tak jakby wziąć te emocje tak w garść, jakoś, słuchajcie, opanować, a potem jak cały ten strach jakby z nas zejdzie, tak? Ja zawsze sobie chodzę na, na, na przykład na spacer, jak jestem jakiś tam zły, wkurzony na coś. Wychodzę z domu, zmieniam otoczenie, w którym się akurat, aktualnie znajduję, idę na spacer, dam, pozwalam, pozwalam sobie tym emocjom ze mnie zejść. Yy, Następnie staram się jakąś tam podjąć logiczną decyzję i powiem wam coś, że kiedy spojrzycie sobie na logikę, to zawsze będziecie krok przed osobami handlującymi po prostu na emocjach, nieważne jakie doświadczenie rynkowe macie. I faktem jest, że podczas inwestowania i tam wychodzenia z inwestycji ludzie zapominają o tym, że zawsze powinno się być logiczną decyzją, a nie tą emocjonalną, więc serio, najważniejszy wniosek z tego filmu to jest po prostu nie podejmujcie logicznej decyzji, będąc pod wpływem emocji, zwłaszcza gdy na rynku panuje strach jak teraz i ludzie namawiają wszystkich wokół do tego, żeby po prostu sprzedawać. Yy, tak bym wam poradził, no naprawdę, tak z mojego doświadczenia to jest chyba yy, najlepsze. Ja to powiem wam, że ja ogólnie przez to, że już tak się wyćwiczyłem jakoś emocjonalnie tutaj na rynku kryptowalut, ogólnie mam jakiś problem z emocjami, z tym jak tam się kłóciłem z, dziew- z dziewczyną, czy, czy moją byłą dziewczyną, <clears throat> to w ogóle jakby miałem, kompletnie to po, po mnie jakby spływało, też nie wiem, czy to jest aż tak dobrze według tej teraz w moim przypadku, um, ale jakoś faktycznie jeden rynek mnie wyćwiczył, że mogę być taki trochę oziębły i sobie wszystko analizować dokładnie, a niż tak właśnie emocjonalnie. Z tym mają, w tym są w sumie lepsi faceci, są bardziej logiczni, tak? Kobiety są zawsze takie, że najpierw te emocje biorą nad nimi górę, tam krzyczą, złoszczą się, płaczą, histeryzują, a tam dopiero po kilku dniach, jak z nich to zejdzie, to myślą logicznie. Myślę, że faceci mają z tym prościej, są bardziej takimi logicznymi istotami, tak? Tak bym to <laughs> nazwał. Słuchajcie, to wszystko w tym odcinku, tak? Kodzik wam zostawiam na Prime X B T, sto pięćdziesiąt dolarów do wydania na giełdę tam Futures. Fajna giełda, ciekawa, ma tutaj kilka opcji, jak tam zawsze mówię. Można tutaj kopiować ruchy tam jakichś innych traderów, którzy faktycznie tutaj umią tradować, także ma tutaj ona parę takich opcji, których nie mają inne giełdy. A po drugie to jest giełda Kriptomat, na której w ogóle nie płacimy za prowizję krypto to krypto. Oni tylko sobie tutaj zarabiają na tym, że yy, mają duże prowizje faktycznie, jak się kupuje tam ich kryptowaluty kartą yy, i tak dalej. Ale jak sobie przelejemy kryptowaluty z innej giełdy tutaj na ich giełdę, to faktycznie mamy tutaj zero procent prowizji i to jest fajne. Też po wydaniu tem, też tam po wydaniu pięćset złotych mamy do wydania, dostajemy od nich pięćdziesiąt złotych za darmo, także to jest spoko. Oba linki do obu giełd macie w opisie pod tym filmem. Yy, dzięki wam za uwagę i cześć. Pamiętajcie o konkursie. Yy, na koniec powiedzieć, yy, to to, że znowu tutaj wychodzą nowe tej programy na, na Launchpadzie Seedify'a.
Jest to, słuchajcie, Toyoverse, kolejna gra taka play to earn, strategiczna. Będzie ona P V P, czyli jakby player kontra player, będziemy mogli grać przeciwko jak-, jak-, jakiemuś innemu graczowi, który jest też żywym człowiekiem, albo P V E po prostu z jakimiś tam, y, botami, tak? Jest ona o tyle ciekawa, że no tutaj wiadomo, teraz, y, były te spadki, tutaj też fajnie, y, ten S-Fund Seedify nam, za-, nam zaliczył spadki. S-Fund, ile on teraz tam ma? Pi, no prawie sześć dolarów, czyli tam potrzebujemy sześć tysięcy dolarów, żeby otrzymać gwarantowaną alokację w tym projekcie i w każdym kolejnym. Y, Toyoverse jest o tyle fajne, że patrzcie, to wygląda jak taki, trochę jak tak cyberpunkowo, powiedzmy, taki tutaj kolorów jest bardzo dużo. Y, stronkę mam ciekawą bardzo, taką tutaj żywą, można powiedzieć. Y, mnie to ciekawi. Słuchajcie, tak naprawdę I G O to wystartuje za siedem, no za osiem dni, bo teraz tutaj było przed chwilą kolejna doba, za osiem dni. Z minimalna alokacja to jest, widzicie tutaj jeden, jeden cent B U S D, którą dostajemy, więc <laughs> wow. Ale no jak wiecie, jakby tutaj to zawsze projekty, które startują, tak, z ramienia Seedify'a, naprawdę tutaj fajne wyniki one wykręcają. Też wydaje mi się, że Toyo naprawdę jest taką jedną z tych tutaj gier, która może nas tutaj pozytywnie zaskoczyć. Tutaj mam też cały roadmap rozpisany. Podoba mi się to, także sobie zobaczcie to sami. Tutaj macie wszystkie ich social media, też dodam to oczywiście do opisu, ale myślę, że słuchajcie, oni nas tutaj naprawdę pozytywnie mogą zaskoczyć. Będą też jakieś unboxingi, będą boxy, będą N F T-ki, tutaj różnie właśnie, każdy tutaj część będzie składana tam z innego N F T-ka, by tutaj właśnie koniec końców tego tutaj Toyo sobie złożyć, także spoko. Tokeny, N F T-ki, custom, będziemy mogli właśnie sobie skręcać takiego naszego tu właśnie Toyo, tak, tego jakby stworka, to jest z różnych N F T-ków, będziemy mogli je ulepszać. No to, co jest w każdej grze, tam play to earn, także spoko, wydaje się to naprawdę ciekawe.